O czymś zupełnie innym. Za mną pewnie widzicie już nową naszą witrynę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba tak samo, jak nam się spodobała. Mieliśmy generalnie cztery profile takich grafik do wyboru. Dwie to były grafiki wektorowe, dwie to były grafiki rastrowe. I mówiąc rastrowe, mam tu na myśli zdjęcia obrobione w Photoshopie. A jak pewnie pamiętacie, jak myślicie, grafika rastrowa jest grafiką stratną, czyli jak ją obrabiamy w jakikolwiek sposób, czy drukujemy, to ona traci na jakości. Dlatego też skupiliśmy się na grafice wektorowej, z tego względu, że tak naprawdę ona polega na obliczeniach matematycznych i ona takiej stracie już nie ulega przy wydruku. To, co jest za mną, myślę, że to jest bardzo dobry projekt. Drugi polegał na tym, że były narysowane różne przedmioty, między innymi laska inwalidzka, wózek inwalidzki, kaczka damska, kilka innych również przedmiotów i one były ułożone w stylu mniej więcej Super Mario Bros. Tak to wyglądało. Myślę, że to, co wybraliśmy tutaj, lepiej pasuje do naszego profilu sklepu. Jak Was zainteresował jakiś temat, czy dzisiejszy, czy któryś z poprzednich, zapraszam na Szkolną 2 i do Astry. Jeśli chodzi o nas, cały czas się rozwijamy i mam nadzieję, że ta współpraca między nami ciągle będzie rozkwitać. Dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się, hej!